Podsumować można to spotkanie tak, jeśli byśmy oceniali wrażenia artystyczne, to na pewno gorzej od Polonii się nie prezentowaliśmy, a nawet mieliśmy klarowniejsze sytuacje, ale co z tego, jak popełniliśmy błędy i te błędy zostały wykorzystane i, i przegraliśmy dwa zero. Jeszcze mógł ten wynik być wyższy, bo jeszcze drużyna gospodarzy miała rzut karny. My mieliśmy też swoje sytuacje, ale, ale ich nie wykorzystaliśmy i taka jest piłka i na pewno, na pewno nie jesteśmy z tego zadowoleni. Jedyne, co jest optymistyczne, to to, że, że, że graliśmy, stwarzaliśmy sytuacje i to tych sytuacji trochę, trochę było. Graliśmy z charakterem do końca i podobny mecz zagraliśmy też w Zabrzu i, i też zebraliśmy tam pochlebne recenzje i też przegraliśmy dwa zero. No, musimy się nad tym zastanowić, żeby prze-, przełamać tą niemoc w meczach wyjazdowych, bo w tym sezonie dobitnie nam ta, te wyjazdy nie, nie wychodzą. Inaczej było w poprzednim sezonie, gdzie, gdzie, gdzie większość spotkań rozgrywaliśmy i punktowaliśmy, ale to już jest historia. Musimy szybko to przeanalizować, co dzisiaj się działo na, na boisku, bo mamy następne spotkania, a przede wszystkim następne spotkanie u siebie, gdzie, gdzie będziemy musieli już zagrać na pewno skuteczniejszą piłkę, żeby, żeby, żeby wygrać i tak to wygląda. Na koniec chciałbym pogratulować drużynie gospodarzy, bo, bo wygrała, jest w czubie e, tabeli. Widzieliśmy wszyscy, co potrafi z piłką zrobić Teo i, i trzeba trzymać za niego kciuki, bo to jest jeden z tych młodych e, razem z Milikiem, którzy, którzy mogą naszej piłce dać bardzo dużo i to nawet w niedalekiej przyszłości. Dziękuję.
Generalnie oczywiście tak pół żartem to najpierw bym złożył oficjalny wniosek o, o sprawdzenie Teodorczyka w kadrze, ale żeby ten wniosek mu nie zaszkodził, bo, bo myślę, że słowa uznania mu się tutaj należą i, i, i świetnie się rozwija i idzie do przodu, mimo że w ciągu tygodnia trzy dni nie trenował, bo tam było jakiś lekki problem, ale on tak się pali do gry, że, że nie wiem jakim cudem e, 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 naderwanie się wyleczyło i, i nie było śladu, tak jak widzieliśmy. Ale, ale drżeliśmy do końca i praktycznie drugi zawodnik już był, już był gotowy, bo, bo w każdej chwili myślałem, że coś tam się może odnowić, a nie chciałem ryzykować jego, jego jakiegoś urazu. No, trochę problemów było i w tygodniu, i jeszcze tam wszołek z gorączką gdzieś tam w tygodniu się zjawiał, ale to tak na wstępie, wracając do meczu, to, to na pewno tak jak, tak jak się spodziewałem, że będzie, nie będzie łatwy mecz, też wszyscy oglądają naszą grę i, i też wszyscy analizują i, i, i trenerzy tutaj też wyciągają wnioski i taktycznie Korona przeciwstawiała się dosyć, dosyć mądrze naszej grze, gdzie, gdzie widziałem tam Praktycznie Lenartowskiego wchodzącego w linię obrony, agresywna gra tutaj na naszych dwóch napastników i, i, i niewiele mogliśmy wskurać, wskórać. Trochę nerwowa gra. No to nie jest tak, że będziemy w każdym meczu strzelać po dwadzieścia bramek i stwarzać sytuację. Myślę, że wystarczającą ilość do tego, żeby dzisiaj strzelić dwie bramki stworzyliśmy. No jeszcze był rzut karny, także, także na pewno mecz, który był z kategorii taktycznie ciężkich, ale, ale poradziliśmy sobie i, i, i kolejnym meczu stworzyliśmy kilka bardzo dobrych sytuacji, strzeliliśmy dwie bramki, także na pewno nie ma powodu do narzekań i nie zamierzam tutaj krytycznie oceniać swojego zespołu.